W tym filmie sprawdzę, jak szybko, zaczynając od zera, uda mi się zdobyć stu więźniów w grze My Prison, czyli grze, w której buduje się swoje własne więzienie. A więc zacząłem od pojechania po mojego pierwszego więźnia. Musiałem go samemu zapakować do radiowozu oraz przejechać z nim na komendę. Ale na szczęście nie było z tym żadnych problemów. Tak samo zrobiłem z drugim, trzecim, czwartym i piątym więźniem. Przybiegł do mnie święty Mikołaj, który poinformował mnie o brakujących rzeczach w moim więzieniu. Musiałem zakupić więcej łóżek, więc pojedyncze łóżka zamieniłem na piętrowe. Spadła mi liczba więźniów, więc aby oni nie uciekali, zatrudniłem strażnika, a tutaj przyłapałem gościa na gorącym uczynku. Nieładnie tak. Pojechałem na kolejne łowy, dzięki czemu szybko wróciło do mnie to, co było utracone. A tutaj ciekawy okaz wyciskania na klatę przez więźnia. Postanowiłem, że fajnym pomysłem będzie powiększenie terytorium więzienia. Wszystko wydawało się wspaniałe, do momentu, gdy zauważyłem, że więźniowie zaczęli uciekać. No wtedy troszeczkę się zdenerwowałem, bo wiedziałem, że czeka mnie kolejna nocka zbierania ludzi. Ale gdy nastąpił już kolejny dzień, wszystko wróciło do normy. A więc ruszyłem z rozbudową kolejnych celi. No ale nie uwierzycie, znowu więźniowie zaczęli uciekać. Budowałem kolejne cele, nawet zrobiłem jedną taką dużą, podwójną. Następnie dodawałem kolejnych więźniów oraz zapewniałem im wszystkie potrzeby, tak żeby żaden nie płakał. Pod prysznicami był straszny syf, więc żebym sam nie musiał sprzątać, zatrudniłem woźnego. Byłem ciekawy, co się stanie, jeżeli będę dodawał więcej więźniów, nie dodając łóżek. I stało się to, w którym panowało tak zwane prawo dżungli.
I'm under the water. Please help me.
Chciałem dodać kolejne pokoje, ale automatycznie zniszczyła mi się ściana. Niestety, mimo szybkiej reakcji, liczba więźniów zaczęła spadać tak szybko, jak argumenty feministek o równouprawnieniu, gdy przychodzi do wniesienia pralki na ósme piętro. Ogólnie tak zobaczyłem, jak wygląda to moje więzienie i stwierdziłem, że jest już tutaj taki syf i nieład, że nie będę zwracał uwagi w ogóle na wygląd i najważniejsze tutaj dla mnie będzie zarobek. No i oczywiście liczba więźniów. Mimo to zatrudniłem mechanika, który będzie zakopywał tunele. Żeby pomieścić więcej osób, postanowiłem jeszcze bardziej powiększyć teren więzienia, co pozwoli na lepsze wykorzystanie przestrzeni i zwiększenie liczby miejsc. Nagle napisał do mnie widz i napisał, że zlewy nie są potrzebne i można je usunąć. Dzięki, kolego. A ja z zagospodarowanego wcześniej terenu zbudowałem pokoje, dzięki czemu miałem już czterdzieści dwa miejsca na więźniów. Musiałem również przekształcić kuchnię, ponieważ wraz ze wzrostem liczby osób w naszej placówce urosło zapotrzebowanie na jedzenie. Byłem już przygotowany na przyjęcie kolejnej grupy więźniów, więc wyruszyłem, aby ich odebrać.
Aż nagle zobaczyłem, jak wiele rzeczy brakuje, więc oczywiście musiałem zakupić wszystkie potrzebne przedmioty. Żeby zbudować drugie piętro, musiałem zakupić schody. Przy okazji przeniosłem tam trochę sprzętu. Drugie piętro dało mi dużo przestrzeni, przez co mogłem stawiać tam różne rzeczy dla więźniów. Ogólnie samochód, którym się woziłem, no nie powalał na kolana, a żeby zdobyć lepszy, musiałem zarobić trzy tysiące dolarów. Wtedy mógłbym kupić auto, które mieści aż trzy osoby. No ale na razie musiałem się pomęczyć tym jednoosobowym. Na dole zaczęło już brakować miejsca i musiałem trochę kombinować, żeby to wszystko pomieścić. Aż nagle zauważyłem, że na swoim koncie mam już ponad trzy tysiące, więc zakupiłem wymarzony wtedy dla mnie samochód. Wycieczki, no wtedy były dla mnie o wiele przyjemniejsze, dlatego szybko osiągnąłem limit czterdziestu dwóch więźniów. Kolejnym krokiem było budowanie celi na górnym piętrze. Zrobiłem tutaj aż pięć pomieszczeń. A następnie skupiłem się na zdobywaniu kolejnych osób do więzienia. Znalazłem również osobę poszukiwaną, a zarobek z niej wynosił o dwa więcej od innych. No zawsze coś. Wystąpił również drugi strajk, ale każdy przeżył, bo każdy spał. Podczas jednej z wypraw zauważyłem również pościg, więc do niego dołączyłem z nadzieją, że da on mi duży zarobek. No, robiłem go przez jakieś kilka minut, a zarobiłem jakieś nędzne dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. A jeżeli chodzi o moje więzienie, to stopniowo wzrastała liczba osób uwięzionych. Do momentu, aż zdobyłem ich aż osiemdziesiąt. Wtedy zbudowałem dwa największe pokoje mogące mieścić razem dwudziestu więźniów. Następnie kupiłem samochód o wartości dziesięć tysięcy dolarów, który może pomieścić sześć osób, dzięki czemu mogłem znacznie szybciej przewozić ich do siebie. Zatrudniłem również dużo strażników. Tak na zapas. Okazało się, że mam braki, jeżeli chodzi o kuchnię, więc zakupiłem wszystkie potrzebne rzeczy. Kilku moim więźniom skończyła się już ich kara, więc musiałem ich pożegnać. Powodzenia na nowym etapie życia. A żeby ich zastąpić, musiałem pojechać do miasta i zabrać nowych. Miałem ich już dziewięćdziesiąt sześć na liczniku, więc wiedziałem, że następny przejazd zagwarantuje mi upragnione sto osób, po czym zacząłem już ostatnie rozpakowanie, które dało mi sto osób w moim więzieniu. A zrobiłem to w czasie czterech godzin i trzydziestu ośmiu minut.